No, witam wszystkich serdecznie. Aktualnie znajduję się na plaży w Alanii. Mamy sierpień dwa tysiące dwudziestego, a więc sezon pandemiczny. Jak wiemy, w Polsce na plaży jest dużo osób, natomiast powiem Wam, że plaża w Alanii, y, najpiękniejsza plaża w Alanii, y, plaża Kleopatry, również jest oblegana. Nie widać na plaży, żeby szczególnie, szczególnie na plaży, żeby ludzie no, jakoś tam specjalnie się y, izolowali, odstępy, tak zwany social dystans, a, a więc w pełni wszystko trybi. Aczkolwiek wiadomo, jeśli chodzi o restauracje, hotele, trzeba tutaj zachować e, te środki podstawowe ostrożności, typu maseczki i w zasadzie tylko maseczki, a więc tak to wygląda na sierpniowy, sierpniowe lato dwa tysiące dwudziestego. Heja. No, jak widzimy, w Alanii na plaży Kleopatra jest sporo ludzi, nie można narzekać.